Ja uważam, że pracownicy, którzy chcą drastycznie zmienić swoją wycenę, którą mają z rynku pracy, powinni przede wszystkim rozwijać kompetencje związane z inteligencją emocjonalną. Szczególnie w tych czasach sztucznej inteligencji. Jesteśmy firmą, która w bardzo dużym stopniu absorbuje te rozwiązania związane z AI. No, jesteśmy spółką z obszaru nowych technologii. Dużo pracy wykonują za nas agenci AI w różnych obszarach, ale jednocześnie widzę, że w kontekście tego, jakie kompetencje są szczególnie cenione w startupach, w spółkach technologicznych, to uważam, że są to kompetencje związane z inteligencją emocjonalną. Co więcej, uważam, że jeśli ktoś ma rozwinięte te kompetencje, to łatwiej będzie mu wejść w partnerski dialog ze swoim szefem.